No to teraz chwila na pogadanie. Podłączyłem kierunkowskazy, znaczy kierunkowskazy, tą lampę LEDową. Tak to działa. Teraz tak, żeby LEDy poprawnie działały, żeby nie mrygały za szybko, e, trzeba wymienić przerywacz, który się tutaj to jest przerywacz. Taki przerywacz kupicie u nas. To już wielokrotnie mówiłem, że wszystkie przerywacze, które mamy w ofercie do kierunkowskazów LEDowych, działają też, jeśli jedna para kierunkowskazów jest z żarówkami. Na przykład przody z żarówkami, tylna lampa LEDowa, to wszystko wtedy działa normalnie. To jest oryginalny, oryginalny przerywacz. I teraz też mi się przypomniało, są na Allegro dostępne kierunkowskazy tak zwane dynamiczne, sekwencyjne. Niektóre z nich działają tylko w momencie, kiedy jest podawany stały plus.
I powiem Wam, że o ile w Hondzie czy w Yamasze jest to łatwo zrobić, po prostu trzeba wyjąć przerywacz i zewrzeć dwa styki, o tyle w Suzuki nie jest to najprostszy temat, bo ten przerywacz, jak widzicie, on ma tutaj siedem pinów. No i trzeba wiedzieć, które piny odpowiadają za prze-, przerywacz, za same kierunkowskazy, bo ten przekaźnik, on też tutaj odpowiada za odpalanie motocykla. On zwiera też e, czujnik kosy. Jeśli nie ma tej kostki, to wam motocykl nie odpali. Jak widzieliście, lutowałem te końcówki, tą wiązkę tutaj, połączyłem te kable, lampa, lampa z kierunkowskazami, owinąłem tak, żeby było to jakoś tak schludnie. No i to wszystko tam schowałem, upchnąłem. To jest jeszcze kosteczka do podświetlenia. Tablicy jeszcze nie ma, ale będzie niebawem. Podejrzewam, że podświetlenie będzie to, to oryginalne. Przykleiłem też emblematy, te złote eski. Wydaje mi się, że chyba jest ok. Srebrne, nie wiem, czy by to pasowały. Co do tych esek, też się zdarza, że kupujecie u nas te eski, po czym ja zwracam pieniądze za nie, no bo się nie trzymają, się odklejają. Yy, tą lewą nakleiłem wczoraj, prawą nakleiłem dzisiaj. Byłem ciekawy, czy faktycznie może to się odklei, gdzieś odejdzie, czy coś. Nigdzie się nie odkleja. Wszystko dolega idealnie. Przed naklejeniem, yy, tylko jak oderwałem papier, to podmuchałem ciepłym powietrzem, żeby ona się zrobiła miękka i żeby klej był bardziej, bardziej taki lepki. I to tyle. I trzyma się super. No, przykręciłem tą nakładkę. Jakoś to w miarę siadło. No tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj widać, że pękł minimalnie lakier. No ale to tak minimalnie. Jeszcze powalczę tutaj z tym korkiem. Mam tą naklejkę, żeby tak to nie było tego widać, to coś mówiłem wcześniej. No nakładka jest słaba trochę. Nie wygląda to najładniej. Czekam na sety. Chcę tu jeszcze te boczne wypełnienia przykręcę. I byłoby... Aha, no jeszcze wam pokażę, jak się te owiewki tu... No, słabe światło, to może nie będzie widać. Jak się te owiewki złożyły, te pługi. Zresztą tam jest równiutko. Wszystko super.
Nie wiem, czy to wypełnienie tutaj będzie widać. O, wypełnienie coś tam widać. No, też ładnie leży równiutko. Boki, szparki. Tutaj nie ma jeszcze jednej śrubki, zamówiłem ją, bo ona gdzieś się zgubiła przy wypadku. Ona jest taka specyficzna, długa, dłuższa od tych dwóch przednich i nie sięgał gwint. Jeśli chodzi o samo spasowanie owiewek, nie ma się do czego przyczepić. Oprócz tej nakładki oczywiście. Jeśli chodzi o malowanie w tej wersji, w tych owiewkach, no bywało lepiej. Tutaj też jest to ładnie wszystko. Szparki, elegancko. Jak widzieliście, tylko poprawiałem sobie wiertełkiem otwory z tego względu, że często farby jest zbyt dużo w otworze i ciężko przepchnąć spinkę przez lakierowany plastik, więc takim biorę wiertełkiem szóstką bądź sześć i pół ręką tylko przekręcam tak, żeby obrać trochę farby wewnątrz otworu. I po takim zabiegu już to ładnie pasuje. Dobra, tyle z mojego gadania. Z tej strony, żeby było mi wygodniej, to zamontuję sobie już przewód hamulcowy. Mhm. Tak, zamontuję sobie przewód, przykręcę, to nie będę się później męczył z przykręcaniem od tyłu.
Później sobie dokręcę, jak już przewód ułożę. Tutaj trochę tam można sobie regulacji jest, to na razie nie będę go na sztywno przykręcał. Czyli tutaj. Chociaż czy ja wiem, czy to dobry pomysł? Może nie. Może tamte też przestawimy niżej. Chyba trochę może być męka. Ustawmy tak. No to jak to było? Że niby tak? Na pewno nie. Aż muszę zerknąć. Już wiem. Mała przerwa techniczna. Oczywiście karta znowu podziękowała. Trzeba sformatować. Dobra, to jedziemy dalej. Obejmy były w takim stanie. No i tak pomyślałem, że na takich to chyba raczej nie wypada założyć. No i całe szczęście ze swoich skarbów gdzieś wygrzebałem ładne. Także będą ładne.
Aha. Ha. To sobie to pięknie wymyśliłem. Najlepsze jest to, że ten zbiorniczek tak wyjąłem, nie? Albo i nie. A można było go włożyć od góry. Milimetr brakuje. No i co teraz? Mm. <laughs>
Two hours later.
Od razu, jak nikt nie patrzy, to, to da radę. Dobra, mamy kolejną odpowiedź. Sety są chyba niżej niż były seryjnie. Bo wężyka mamy za mało. Teraz tak w międzyczasie jeszcze przykręcając ten zbiorniczek, podnosząc te sety, jak już odkręciono, już dobra, to już nie będą na, praktycznie tam na środku regulacji. Można było zostawić tak jak były, bo tutaj na króćcach można było minimalnie wężyk podsunąć do góry, tutaj minimalnie zsunąć i, i raczej byłoby dobrze.